Halo, halo, dobry wieczór. Moi drodzy, łączę się dzisiaj z Wami niezapowiedzianie, żeby opowiedzieć Wam krótko o moim nowym projekcie, który wymyśliłam w piątek. Przeszłam do jego realizacji w weekend i już w tym tygodniu ten projekt ruszy i za chwilkę opowiem Wam, o co w tym chodzi. Jeśli ktoś już ze mną jest, to proszę przywitajcie się w komentarzu, a ja jeszcze udostępnię tego live'a na grupie. Także dajcie mi chwilkę, a ja czekam w, w takim razie na Wasze komentarze. Um, już udostępniam, share, gdzie to jest? Nie mogę szerować. A jest, share to a group, ok. Moja grupa, powiedz to po grecku. Dobra. Już udostępniłam. Cześć Jacek, Kalispera. Super, bardzo się cieszę, że jesteś. Dobrze, więc opowiem Wam krótko, tak pięć minut, nie zajmę Wam dużo czasu, o nowym projekcie, który, tak jak mówię, wymyśliłam w piątek i od razu przeszłam do jego realizacji, ułożyłam cały plan i dzisiaj Wam go przedstawię. Jest to taki wakacyjny cykl nauki języka greckiego z filmów i seriali. Na czym to będzie polegało? <clears throat> Ten cykl, tak jak, ponieważ to będzie wakacyjny cykl, także on zajmie nam cały lipiec i cały sierpień. W każdym tygodniu, raz w tygodniu będą się odbywały live'y tutaj na fanpage'u i będziemy oglądać razem fragment jakiegoś serialu lub filmu greckiego. Na podstawie tego serialu będę Wam tłumaczyła różne ciekawe zwroty czy słowa, które będą się w nim pojawiały, po to, żebyście mogli jeszcze lepiej przyswoić sobie język grecki. Cześć Gabriela, Kalispera, Kalispera Rafał, Kalispera Krystyna, super. I tak jak mówię, będziemy się po prostu uczyli języka greckiego. I dlaczego akurat na podstawie filmów i seriali, a nie na przykład piosenek? Bo wiem, że bardzo dużo osób uczy się z piosenek. Ja nie jestem zwolenniczką nauki z piosenek, ponieważ w piosenkach często język, który się, który, no, którego tam używają, jest taki bardzo literacki, używają bardzo dużo metafor, czasami też no, słowa, które są używane, nie są używane na co dzień. Natomiast w filmach i serialach Pojawia się takie słownictwo, jakie Grecy używają rzeczywiście na co dzień. Oprócz tego w serialach widzicie kontekst, w jakim dane słowo się pojawia, czy dane wyrażenie. Możecie nauczyć się całych zdań, więc nie uczycie się pojedynczych słówek, tylko właśnie widzicie od razu kontekst i słyszycie, w jakim zdaniu może się to słowo pojawić. I widzicie również reakcję osób, które wypowiadają to słowo, czy które słyszą to słowo, więc jest tutaj taka bardziej jakby, no, macie taki pełny, pełniejszy obraz tego, kiedy to słowo może się pojawić. I to będą takie krótkie, piętnasto-dwudziestominutowe live'y. Ja już w tej chwili przygotowałam cztery fragmenty, które będą się pojawiały w kolejnych czterech tygodniach. Zostały mi do przygotowania jeszcze cztery, żeby już jakby zamknąć ten ośmiotygodniowy czas, który pozostał do końca sierpnia. Także w sumie przed nami jest osiem takich spotkań. Jeśli ten pomysł Wam się spodoba, to z chęcią go przedłużę również po wakacjach. Także zobaczymy, jak to pójdzie. Miłosz pisze, cudowny pomysł, dziękuję, tego mi było trzeba, bo nie jest łatwo znaleźć filmy po grecku. Tak, dokładnie. Jacek, w sumie kiedyś można zrobić live o greckiej piosence. Można. <laughs> Kat, a Kasia, Kalispera Zaneta, świet, Żaneta, tak. Zaneta, mówią na mnie po grecku. Świetny pomysł, bardzo się cieszę, Kasia. Super, bardzo mi miło, że Wam ten pomysł się podoba. Także jak, tak jak mówię, no to będą takie krótkie spotkania. Chodzi po prostu o to, żebyśmy wyłapali taką esencję tego fragmentu, który będę Wam przedstawiać i żebyście mogli się nauczyć dwóch, trzech, no góra czterech jakichś nowych zwrotów czy wyrażeń, żebyście mogli usłyszeć, jak te słowa i wyrażenia są wypowiadane przez Greków i przez różne osoby, zarówno przez kobietę, jak i przez mężczyznę, przez dzieci. Także macie po prostu, no ja uważam, że to jest najlepszy pomysł, żeby się nauczyć takiego naturalnego języka. Jeszcze jedna informacja. Te live'y będą się odbywać w środę o godzinie dwudziestej czasu polskiego. Także pierwszy live będzie już w tą środę. I te live'y, one nie będą dostępne na zawsze. Z dwóch powodów. Jeden powód jest taki, że kiedy macie dostęp do, jakiego, do jakichś materiałów zawsze, kiedy po prostu wiecie, że zawsze to gdzieś tam istnieje, to my ludzie mamy taką tendencję, żeby odkładać na święte nigdy. Ja sama wiem to po, to, po sobie. Natomiast te live'y będą miały po prostu ograniczony czas, ja je w którymś momencie będę usuwać, Po to, po to to robię, żeby, żeby po prostu Was zachęcić do faktycznie obejrzenia tego live'a, skorzystania z tej wiedzy i wykorzystania tej wiedzy w praktyce. Ponieważ po każdym live'ie będę również Wam zadawała jedno zadanie, jeśli będziecie chcieli, będziecie mogli je zrobić, skomentować, czy ułożyć jakieś zdanie, czy no cokolwiek, różne będą zadania i będziecie mogli po prostu skorzystać z mojej pomocy. Będę mogła Was poprawić, będę mogła coś wytłumaczyć, także no tutaj będziecie mieli cały czas moją pomoc. Jacek pisze, seriale greckie namiętnie oglądam na wczasach, nic z nich nie rozumiem, ale są fajne, szczególnie te z lat sześćdziesiątych. Mhm. <laughs> Belferka, okej. <laughs> Um, tak, więc te live'y będą miały ograniczony czas. I drugi powód również jest taki, że później te live'y będą częścią płatnego programu, który gdzieś tam mam w głowie i w którymś momencie wykorzystam. I co jeszcze? To tak, w jaki sposób się będziemy uczyć, ile czasu one będą dostępne. Będę również Wam wysyłać powiadomienie. Jeszcze nie stworzyłam żadnej strony, bo tak jak mówię, w piątek mi przyszedł ten pomysł do głowy, w cały weekend nad nim pracowałam i dzisiaj po prostu chciałam Wam od razu o nim opowiedzieć, także jeszcze nic jakby nie mam gotowego dla Was. Jutro być może stworzę stronę, na którą będziecie mogli się zapisać, jeśli nie będziecie po prostu chcieli przegapić żadnego live'a, to będę Wam wysyłać w każdą środę powiadomienie, żeby, żebyście wiedzieli, że live się odbędzie, czy że już się odbył. To tyle z mojej strony. Bardzo mi miło, że Wam ten pomysł się podoba. Także ruszamy już w najbliższą środę. <clears throat> Zobaczę jeszcze tutaj na grupie, czy są jakieś komentarze. Chwileczkę. A i jeszcze jedna informacja jest taka, że w czwartek również odbędzie się live o Peloponezie. Ten live, który się odbywał jakiś czas temu, mieliśmy problemy techniczne z Darkiem. Dzisiaj się połączyliśmy jeszcze raz, żeby sprawdzić, czy już wszystko jest w porządku, także jest w porządku i w czwartek będzie live o Peloponezie. Także ja się bardzo cieszę w ogóle na, na każdy mój pomysł, nie wiem jak wy, ale wiecie, ja jestem bardzo podekscytowana, bo robię to wszystko z pasją i bardzo się cieszę, że mogę się z wami dzielić no, taką moją miłością do języka greckiego i, no i że możecie z tego korzystać. Także ode mnie to tyle. Aleksandra pisze, szalona kobieta, już się cieszę. <laughs> Tak, no jestem, jestem trochę szalona. <laughs> Okej, w takim razie, moi drodzy, zobaczymy się znowu w środę. Życzę Wam miłego popołudnia, miłego wieczoru i καλή εβδομάδα. Miłego tygodnia. Do zobaczenia. Pa, pa.